Kurwa, coś mi wychodzi.
I've got him, Chris!
O. Dobrze więc. Teraz tylko trzeba zrobić przejście. Jakoś. Tylko nie wiem jak. O, zdychaj, leszczu. Kurwa, go to rusza? Zdychaj, no. Zdychaj, mówię. Kurwa. Ale skurwiel mocny. No. Zdychaj, kutafonie. Kurwa, no. O, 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 o. O.
Damn you!
Chyba go zabolało. Troszkę.
Come on! Wherever you go, everywhere, nothing but loathsome humans.
Dawaj. Chanel, dawaj.
Just hold on, Sheva!
O kurwa.
Shoot him!
Ale. Dostaniesz w pizdę. Kurwa! O. Możesz kurwa, ale ciota ze mnie, ja pierdolę.
Make it!
Czym on rzucił?
Make it!
Chuj.
I'm not gonna
Chanel, dobiegniesz? Dobiegnij. Może ci się uda mnie uratować. Chodź, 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 chodź. No chodź, chodź, proszę, chodź, kur... Dzięki. Dziękuwa, kurwa. Ale zajebiście się będziemy trochę męczyć przy tym kutafanie. Przy tym kutasie w sumie, no. Kurwa, jednak trzeba mieć życie.
Why can't you understand, Chris?
Znowu, kurwa.
Do you really believe the world is worth
Dobra, kurwa.
Chris, get to high ground!
natural selection leaves the survivors stronger And better.
Gdzie te? Którędy? Tędy?
Humans have it.
O kurwa! Znowu poleciałem, ja pierdolę. Niech to chuj. Nie podoba mi się to, kurwa. To jest gówno, jego nie wzrusza, to kurwa. To o czym tu gadać w ogóle? Trzeba więcej amunicji z magnumów. Potrzebuję więcej amunicji. Czekaj, co tu wyjebać? Co tu wyjebać? Nie wiem. Czarno to widzę. Czekaj, czekaj. Zapalające się. Azotowe chyba jego nie wzruszają. Wiesz, Chanel. Szewa znaczy? Czy jak tam? Dobra. Mamy trochę teraz więcej chyba amunicji.
Why can't you understand, Chris?
Zobaczymy. Czy się teraz uda?
Do you really believe the world is worth saving?
O ja pierdolę. Jak to mnie wkurwia.
Natural leaves the survivors stronger and better.
Dobra, biegnę, biegnę.
Humans have escaped this winnowing for far too long.
He, he. Dobra. Teraz tylko nie dać dupy i nie zginąć. Dobra. Come on, Chanel. Co zapomnij? Dawaj ta kurwa do mnie. Kurwa, mogłem przebiec. Ożeż kurwa. Niech cię chuj! Spierdalaj, leszczu. O, boli, boli, musi boleć. Jebany jest strasznie mocny.
Damn you! War and pestilence wherever you go.
Dokładnie, niech cię szlak.
Everywhere, nothing but loathsome humans.
Chanel, biegnij!
Just hold on, Sheva!
Podnoś się. Kurwa. No strzelam! O! Coś leci.
O. O kurwa. Dawaj, Chanel. No co zapomnij, dawaj ta no. Chodź, ten świr do nas idzie. Co on robi? Wow.
The human race requires judgment.
And you're going to judge us? You get all your ideas from comic book villains?
Wow, wow. Co tu się dzieje? O, główka. Wow. Ożeż kurwa. Odjebało mu. Odjebało. Zdecydowanie mu odjebało. O, wreszcie punkt kontrolny. Czego drzesz się, baranie? Chcesz wpierdol? Kurwa, gdzie jest bazuka? Gdzie jest bazuka? Za mną. Zaraz z nim skończymy, kurwa. Lisz mi kulki, fiucie. O kurwa. Chyba się przeliczyłem. Ojebany. Trzeba spierdalać. Coraz mniej amunicji. Zaczyna mi się to podobać. O, biedactwo. Boli cię to? Kurwa, coraz mniej amunicji mam. Niezbyt fajna perspektywa. Naelektryzujemy cię, koleś. Trochę.
I need ammo.
Chodź, chodź. Kurwa. Zdychaj, leszczu. Jaki mocny, kurwa. Jego nic nie rusza.
I need ammo.
Możesz, kurwa. Chris, do tyłu, do tyłu! Do tyłu, kurwa! Zdychaj, kurwa! Stój, stój, stój! Stój! Cofaj się, kurwa! Cofaj się! Cofaj się! No kurwa! On nie zdycha! No co jest z nim do kurwy nędzy? Dawaj amunicję.
I need ammo.
Kurwa, zaraz zdechniemy. A chuj. No jakaś patologia, kurwa. O Jezus.